W ostatnim czasie osoba profesor Ewy Budzyńskiej, jak również reprezentujący ją prawnicy Instytutu na Rzecz Kultury Prawnej OrdoIuris stali się celem licznych ataków. Pretekstem do tego było powiązane z postępowaniem dyscyplinarnym prowadzonym na Uniwersytecie Śląskim wobec pani profesor postępowanie karne nadzorowane przez Prokuraturę Rejonową Katowice Południe w Katowicach. Celem tego ostatniego postępowania jest ustalenie, czy poprzez wszczęcie postępowania dyscyplinarnego wobec pani profesor Ewy Budzyńskiej nie doszło do popełnienia przestępstwa wskutek fałszywych dowodów bądź też innych podstępnych zabiegów. I to właśnie postępowanie karne, w którym profesor Ewa Budzyńska ma status osoby pokrzywdzonej, stało się pretekstem do tych licznych ataków oraz niewyobrażalnego hejtu wobec pani profesor. Jestem pełnomocnikiem profesor Ewy Budzyńskiej i to ja bezpośrednio brałam udział w czynnościach dowodowych przeprowadzanych przez katowickie organy ścigania w imieniu pani profesor Ewy Budzyńskiej. Mój udział jako pełnomocnika pokrzywdzonej w toku postępowania karnego jest wyrazem realizacji interesu samej skrzywdzonej pani profesor Ewy Budzyńskiej oraz jest podyktowany potrzebą zapewnienia ochrony jej interesów procesowych w tym postępowaniu. Brałam również udział w przesłuchaniu świadków. Dlatego z ogromnym zdziwieniem przyjęłam informacje medialne na temat rzekomego przebiegu tych właśnie przesłuchań. W mediach są te przesłuchania opisywane jako chwile pełne grozy. Świadkowie rzekomo byli podczas nich zastraszani, wychodzili z nich roztrzęsieni i zapłakani. Ten obraz jest nieprawdziwy i całkowicie został wykreowany na potrzeby medialne. Tak naprawdę te czynności były przeprowadzane w zgodzie z przepisami postępowania karnego, z poszanowaniem godności osób uczestniczących w nich oraz w atmosferze swobodnej i z taktem.
Powstaje zatem pytanie, dlaczego z tak ostrym sprzeciwem spotyka się przeprowadzanie rutynowych czynności dowodowych w postępowaniu przygotowawczym prowadzonym w związku z podejrzeniem dokonania przestępstwa na szkodę pani profesor, gdzie pokrzywdzona jest w tym momencie atakowana. Atakowany również jest jej pełnomocnik wykonujący po prostu czynności zawodowe, które polegają na przykład na zadawaniu pytań świadkom. Dlaczego zatem próbuje się teraz zastraszyć samą osobę pokrzywdzonej, jej pełnomocnika oraz organy prowadzące dochodzenie? Celem takiego zastraszania strony postępowania, jej pełnomocnika oraz organów prowadzących postępowanie może być dążenie do doprowadzenia, aby żadne czynności dowodowe nie odbywały się w toku tego dochodzenia oraz doprowadzenie do jak najszybszego zakończenia tego postępowania. Natomiast to postępowanie jest istotne dla osoby pani profesor, która została niewątpliwie skrzywdzona. Przypomnę, że na Uniwersytecie Śląskim toczy się obecnie postępowanie dyscyplinarne wobec pani profesor Ewy Budzyńskiej, zainicjowane skargą grupy studentów, którzy uczęszczali do niej na zajęcia. Nieprawdziwe zarzuty dotyczyły rzekomego promowania ideologii anty-choice, poglądów homofobicznych, radykalnego katolicyzmu czy też antysemityzmu. Rzecznik dyscyplinarny Uniwersytetu Śląskiego profesor Wojciech Popiołek zamiast w tym momencie zakończyć postępowanie wyjaśniające z uwagi na absurdalność tych zarzutów wobec pani profesor Ewy Budzyńskiej, zdecydował się na skierowanie wniosku o ukaranie do Uczelnianej Komisji Dyscyplinarnej karą nagany pracownika akademickiego. I tutaj właśnie pojawia się clou problemu, bowiem postępowanie wyjaśniające prowadzone przez rzecznika dyscyplinarnego było pełne nieprawidłowości, rażących błędów oraz było po prostu wadliwe. Poprzez przewlekłość tego postępowania, gdyż postępowanie wyjaśniające nie skończyło się w toku 6 miesięcy, ale trwało o wiele dłużej, a mimo to nie zostały przeprowadzone w tym czasie niezbędne czynności dowodowe.
Poza tym formalnie pani profesor Ewie Budzyńskiej nie postawiono w toku postępowania wyjaśniającego żadnych zarzutów. A mimo to później rzecznik dyscyplinarny skierował wniosek o ukaranie, w którym też nie dookreślił dokładnie, czego dotyczy zarzut, co w konsekwencji powoduje, że obrona pani profesor Ewy Budzyńskiej jest utrudniona, bo tak naprawdę sama obwiniona nie wie do końca, przed czym się broni. I w tym momencie należy podkreślić, że w sprawie profesor Ewy Budzyńskiej nikt nie ma pretensji do studentów, osób niedoświadczonych jeszcze życiowo, ale są istotne nadużycia proceduralne ze strony prowadzącego postępowanie wyjaśniające rzecznika dyscyplinarnego, które nie można wykluczyć, że mogą nawet stanowić podstawę do wszczęcia postępowania dyscyplinarnego. Bowiem o ile studenci są osobami jeszcze niedoświadczonymi, o tyle od profesora Wojciecha Popiołka, rzecznika dyscyplinarnego Uniwersytetu Śląskiego, należy wymagać, aby był osobą, która rzetelnie podejdzie do sprawy pani profesor Ewy Budzyńskiej, jako osoby doświadczonej, mającej odpowiednie kompetencje. Naganne jest natomiast pokazywanie studentom zeznań poprzednich świadków w celu wpływania na ich zeznania. Naganne jest nieprzestrzeganie przepisów obowiązujących w postępowaniu wyjaśniającym. I to powinno znaleźć się w centrum dyskusji na temat sprawy profesor Ewy Budzyńskiej. Bowiem to nie jest sprawa pomiędzy studentami a profesor Ewą Budzyńską. To nie jest sprawa pomiędzy studentami Uniwersytetu Śląskiego a prawnikami Instytutu Ordo Iuris. To jest sprawa pomiędzy profesor Ewą Budzyńską a Uniwersytetem Śląskim, gdzie doszło do naruszenia fundamentalnej zasady, jaką stanowi wolność akademicka. I tutaj jest klucz problemu, bowiem w sprawie profesor Ewy Budzyńskiej chodzi o obronę wolności akademickiej na uczelniach.
I w związku z tym też w opinii publicznej jakiś czas temu pod petycją w obronie pani profesor podpisało się ponad 38 tysięcy osób. Nie można doprowadzić do tego, aby zasłaniając się studentami wprowadzano cenzurę na uniwersytetach oraz doprowadzano do usuwania z uniwersytetów wykładowców. Sprawa profesor Ewy Budzyńskiej jest to tak naprawdę sprawa dotycząca ochrony fundamentalnej wartości konstytucyjnej, jaką jest wolność akademicka. Jest to sprawa dotycząca wadliwego przeprowadzenia postępowania wyjaśniającego przez Rzecznika Dyscyplinarnego Uniwersytetu Śląskiego oraz jest to sprawa pokrzywdzenia samej profesor Ewy Budzyńskiej.